Namaste kochani, dzisiaj joga na wyjątkowo senny dzień. Dzisiejszą sesję poświęcam grupie odbiorców, którym nie chce się nic. Jeżeli jesteś w tej grupie, w grupie osób, której nic się nie chce, czujecie, że jesteście senni, macie ochotę na coś spokojnego, chcecie się porozciągać, poddychać, ale nie chcecie opuścić praktyki jogi, to ta sesja jest dla Was, dla naszych leniuszków, którzy potrzebują spokoju w senne dni, a nie czegoś bardzo intensywnego. Przygotujcie sobie paski, przygotujcie duże poduchy albo dużo kocyków. Połóżcie pod łopatki, przygotujcie drewniany klocek do jogi, korkowy, albo książki, które położycie w wysoką wieżę i położycie sobie pod głowę. Klocek największą wysokością stawiamy pod głową i tym najkrótszym bokiem. Ok. Bolster idzie nam pod łopatki albo kocyki. Klocek największą wysokością idzie pod tył głowy, tym najkrótszym boczkiem. Pasek sobie mamy gdzieś z boku na razie. Kładziemy się z wałkiem pod łopatkami. Wygodnie, tak żeby rozciągnięcie w klatce było miłe. Z klockiem pod tyłem głowy. I uwaga, klocek wchodzi nam tu. Wchodzi nam na potylicę, ale nie wchodzi na kręgosłup szyjny. Opiera się na kościach czaszki mocno, nie wchodzi na kręgosłup szyjny. I teraz nogi w dowolnej pozycji, skrzyżowane, złączone. Możecie też je lekko doprostować, złączyć albo wyprostować całkowicie. Pozycja pierwsza, oddychanie. Kładziemy łapki na dolnych żebrach. I teraz z głębokim wdechem starajcie się koncentrować na uczuciu rozszerzania klatki na boki. Żebra rozchodzą się na boki, rozciągamy ją. Brzuch delikatnie może nam iść do góry, ale bardzo delikatnie. I z długim wydechem zsuwamy żebra do siebie. Klatka opada, brzuch się zapada. Czujemy wewnętrzny spokój, rozluźniamy barki. Głębokie wdechy nosem. I bardzo długie wydechy nosem. Głębokie wdechy nosem do uczucia rozszerzenia się klatki. Bardzo długie wydechy nosem. Żebra się zsuwają, brzuch się zapada, klatka lekko zapada. Głęboki wdech. Rozciągasz klatkę przyjemnie. Bardzo długi wydech. Zsuwasz żebra do siebie, klatka się zapada, brzuch opada.
Głęboki wdech. Bardzo długi wydech. Uwaga, teraz z kolejnym wdechem dołączamy szum powietrza w gardle. Ten szum powietrza wibruje w naszej krtani, w gardle. To nie jest świst w nosie, tylko ten szum umiejscowiony tutaj w naszym gardle, w okolicach też tarczycy. Czujecie, że on tak przyjemnie masuje gardło, tarczycę. I to jest szum, którego odgłos przypomina szum wiatru albo morskich fal. Nie świszczymy przez nos. Wdech, wydech nosem. Głęboki wdech. Gardłowy szum tu w krtani masujący gardło. Bardzo długi wydech. Z wydechem rozluźniaj barki, rozluźniaj klatkę, rozluźniaj nogi. Głęboki wdech. Bardzo długi wydech szumiący w gardle. Rozluźniasz nogi, klatkę, barki. Głęboki wdech. Bardzo długi wydech szumiący w gardle spuszcza napięcie z ciała. Głęboki wdech. Bardzo długi, płynący wydech. Poczuj, że masz już luźne barki, luźne plecy, luźne nogi. Głęboki, szumiący wdech. Zacznij dociskać tył głowy do klocka, do książek. Bardzo długi wydech. Delikatnie przetaczaj sobie tył głowy po klocku, po książkach. Jeśli sprzęt się lekko chwieje, przytrzymaj łapkami, żeby nie upadł na bok. I teraz szukamy takich punktów charakterystycznych tu, na twardej części, na czaszce pod potylicą. Nie wchodzimy na szyję. Szukamy dwóch takich punkcików, które dosyć mocno nam się wpijają. Mamy wrażenie, jakby ktoś nam wbijał paznokcie. Przetaczamy głowę bardzo delikatnie, o milimetry. Możecie sobie zmieniać splot nóg, tak żeby nogi były rozluźnione. Wdechy długie nosem szumiące. Szukamy kujących punktów pod potylicą.
Bardzo długie wydechy, oddalcie barki od uszu, klatka piersiowa otwarta, przetaczamy głowę powoli, prawa, lewa. Głęboki wdech, oddech szumi w gardle, jest falowy, rytmiczny. Bardzo długi wydech. Szukajcie kujących punktów, raz dociskamy te po lewej, a za chwileczkę z wdechem po prawej. Zlokalizujcie dwa najbardziej bolesne, kujące punkty na potylicy. Będą charakterystyczne, są symetryczne, zawsze jeden jest mocniejszy od drugiego. Zlokalizujcie teraz mocniejszy punkt, który jest spięty, bardziej kuje. I z kolejnym wdechem najedźcie ciężarem głowy na ten punkt, zostawiając już głowę po danej stronie. Z bardzo długim, szumiącym wydechem zatopcie się punkcikiem w klocek w książki i teraz dociskajcie go tylko masując kolistymi ruchami albo dociskając i wędrując za uczuciem przesuwania się punktu lekko w górę czaszki. Głęboki, szumiący wdech. Wyobrażamy sobie, że kierujemy energię do tego punktu. I bardzo długi, szumiący wydech. Dociskamy go mocniej, rozcieramy. Działaj tak, jak czujesz w Twoim własnym tempie. Głęboki wdech. Bardzo długi wydech, szumiący w gardle, dociskaj bolesny punkcik, wędruj za nim uczuciem docisku, jeśli ucieka. Głęboki wdech, energia do punktu. I długi, szumiący wydech. Wędrujemy za punktem, dociskamy go. I jeszcze jeden głęboki wdech. Staraj się rozluźniać głowę, szyję. Dociskamy tylko punkcik do klocka, do książek. I teraz z wydechem zostań na punkcie, tylko dociskając jego najbardziej bolesne miejsce. Nie licz oddechów, oddychaj bardzo głęboko, koncentruj się na tym punkciku. Luźna głowa, szyja. Tylko czujesz docisk do punkcika spustowego.
Luźna szczęka, luźne barki i ramiona. Czujesz tylko ten punkt. Pracujemy na powięzi. Bardzo mocno. Rozluźniaj szczękę, rozluźniaj policzki. Rozluźniaj czoło. Staraj się zapadać głową w klocek, w książki. Zatapiać głowę w klocku. Masz luźne barki i ramiona, nie walcz, masujesz punkcik. Weź jeszcze jeden głęboki wdech. Dociśnij punkcik mocniej. I teraz z bardzo długim wydechem, szumiącym w gardle, rozluźnij głowę, ramiona, barki. Ostatni raz zatop się w punkcik. I na wdechu zacznij wracać powoli głową do centrum. Przetocz ją po klocku książce przez centrum na drugą stronę. I z wydechem wróć z powrotem. Kilka razy przetocz lekko głowę na prawo, lewo. Powolutku odczuwając obydwa punkciki, skoncentruj się na drugim, bolesnym, symetrycznym punkcie na tyle głowy. Luźna szyja, przetaczamy głowę powoli, bez napięć. Możesz sobie zmienić splot nóg, jeśli masz ochotę. I bardzo powoli z kolejnym wdechem przetocz głowę na drugi, symetryczny, bolesny punkcik. I na wydechu zostań na drugiej stronie, zatapiając się punkcikiem w klocek, w książki. Zostajemy. Głęboki, szumiący wdech, cała energia do kłującego, bolesnego punktu. I z bardzo długim wydechem dociskaj punkcik, rozcierając go kolistymi ruchami albo wędruj siłą docisku za uciekającym w górę punkcikiem. Wczuj się w niego. Głęboki wdech, kieruj całą energię do punktu, rozcieraj go.
Bardzo długi wydech. Podążaj za uciekającym punktem. Jeśli jest nieruchomy, zostań na nim, zatapiaj się nim w klocek. Głęboki wdech, energia do punktu. Masujemy go. I bardzo długi wydech, zatapiaj się całym punktem w klocek, naciskaj na niego, wędruj za nim. Głęboki wdech w pozycji, cała energia do punktu. Długi wydech, zatop się w punkcik, zostań na nim na chwilę, znajdź jego najbardziej kujące centrum. Głęboki wdech, dociśnij punkcik mocniej do klocka, do książek. Bardzo długi wydech, zatop się całym ciężarem głowy w punkcik, ale już zostaw głowę, szyję rozluźnione. Tylko zatapiamy się punkcikiem w klocek. Ciężka, rozluźniona głowa opada w klocek, dociskasz punkcik do niego. Głęboki wdech, głowa, szyja luźne. Bardzo długi wydech, zatapiasz się kującym punktem w klocek, rozluźniaj kark, barki, ramiona. Zostajemy na moment, nie licząc oddechów, koncentrując się na kującym punkciku. Głowa, szyja luźne, oddychaj głęboko. Rozluźniaj barki i ramiona, nie walczymy. Czujemy, jak ciężka głowa zapada się kującym punkcikiem w klocek. Głęboki wdech. Rozluźniaj szczękę i policzki. I z każdym wydechem zapadaj się punkcikiem w klocek. Luźna głowa, szyja, barki, ramiona.
Głębokie wdechy. Rozluźniaj szczękę, policzki, skronie. Długie wydechy. Rozluźniaj czoło, skórę na głowie, szyję, kark, barki. Głęboki wdech, luźna szczęka, policzki, skronie. Długi wydech, luźne czoło, głowa, szyja, kark, barki, ramiona. I weź jeszcze jeden wdech, energia do punkcika, luźna głowa zapada się punkcikiem w klocek. I z wydechem zacznij powoli wracać głową do centrum, zatrzymując ją w centrum. Z wdechem ustaw nogi dowolnie, spleć palce dłoni. Na wydechu opuść podbródek do mostka, lekko powierć się w pozycji. Ustawiamy ciało. I z wdechem przeciągnij się ramionami nad głowę tyle, ile możesz, jednocześnie opuszczając podbródek do mostka. Długa szyja bez napięcia. Czujesz, jak dociskasz wszystkie punkciki do klocka. Jest przyjemnie, masujesz je. Wydech. Jeśli czujesz zbyt duże rozciągnięcie w klatce piersiowej, to złączone dłonie połóż na czole, a łokci szeroko. To jest taka wersja bardziej lightowa, spokojniejsza. Głęboki wdech. Jeśli dobrze Ci z prostymi ramionami za głową, przeciągaj się mocniej z wdechem. Możesz ziewać. Wydech. Na wydechu oddalaj barki od uszu. Nieco zmiękczaj łokcie. Ramiona są bardziej rozluźnione. I głęboki wdech, przeciągaj się ramionami nad głową. Jeśli masz ochotę, podbródek jest skierowany do mostka, a szyja długa. I wydech. Przenieś teraz dłonie na klocek, wciągnij brzuch, skieruj podbródek bardziej do mostka, dociśnij lędźwia do wałka, przenosząc dłonie pod głowę, unosimy się w górę bardzo powoli. Bierzemy sobie wdech wychodząc. I z wydechem odkładamy wałek. Odkładamy klocek. Możecie usiąść wyżej na klocku, jeśli macie ochotę.
Bierzemy sobie pasek. Uwaga, w tej pozycji mała mobilizacja barków. Za chwilę usiądziemy znowu do komputera. Chwyćcie pasek i rozciągnijcie go na szerokość barków, opuszczając podbródek do mostka. Dociągnijcie tutaj jeszcze po 5 cm z każdej strony, czyli mamy pasek na szerokość barków. I jeszcze po 5 cm przesuwamy sobie dłonie na boki. I teraz powolutku, ciągnąc pasek w dwóch przeciwnych kierunkach, na wdechu unosimy ramiona w górę, opuszczamy barki w dół, podbródek do mostka, staraj się nie wypychać za mocno klatki piersiowej. W tej pozycji, tylko jak sobie unosisz ramiona w górę, ściągaj barki w dół, miej cały czas dół brzucha zassany, nie odginamy się w tył, to jest sam wznos ramion, barki w dół od uszu, tylko tyle, ile możesz, z wdechem. I na wydechu przenosimy dłonie na kolana. I wdech góra, doklej łopatki do pleców, oddalając barki od uszu. I wydech, wciągnij mocniej brzuch, dłonie do kolan. I wdech góra, rozciągaj pasek jednocześnie na dwie strony, doklej łopatki do pleców. I wydech, wciągnij brzuch, opuszczamy dłonie do kolan. I jeszcze jeden wdech, pasek w górę. Uwaga, zatrzymaj się, doklej łopatki do pleców. Teraz na wydechu zacznij lekko rozciągać w ten sposób pasek na boki. Pasek jest w górze, doklejając łopatki do pleców. I wdech w pozycji, sama klatka rozszerza się na boki, ale dół brzucha się zapada. Nie odginamy się w ten sposób. Plecy proste. Wydech, wciągaj brzuch mocniej, cały czas ciągnij paskiem w lewą, w prawą stronę, rozciągamy go na boki. Czujesz mięśnie między łopatkami. I głęboki wdech, w pozycji brzuch się zapada, klatka rozchodzi na boki, rozciągasz ją, rozciągasz pasek, nie wypychaj klatki do przodu. I teraz z wydechem wciągnij brzuch, przenieś ramiona na wysokość barków. I zrób głęboki wdech w pozycji, cały czas rozciągamy nasz pasek, doklejaj łopatki do pleców. I wydech, opuść pasek, wciągnij brzuch, skręć się w prawą stronę, prawa dłoń za plecy, lewa na prawe kolano. I weź wdech w pozycji, skręt w klatce piersiowej, spójrz za prawym barkiem. I na wydechu wciągnij brzuch, wróć do centrum. Weź wdech w pozycji. I z wydechem wciągnij brzuch, skręt w lewą stronę, lewa dłoń za plecy, prawa na lewe kolano, skręt w klatce piersiowej. I wdech, spójrz za lewym barkiem.
I z wydechem wciągnij brzuch, wróć do centrum. I wdech, złącz dłonie przed sercem. Z wydechem spleć palce dłoni, przeciągnij się. I wdech, ramiona w górę, luźne ruchy. I z wydechem opuść dłonie na kolana. Skończyliśmy naszą lekką sesję dla leniuchów, czyli łagodne asany na lekkie otwieranie barków, otwieranie klatki, na przerwę w pracy. Namaste.